Jeśli z tego dramatu możemy wyprowadzić coś dobrego, a powinniśmy, to powinna to być jedność, to powinna być to cały czas solidarność, to powinna być to życzliwość wzajemna i szacunek takie, jakie wtedy były tutaj na krakowskim Przedmieściu. Wiecie wszyscy, i mówię to z pochyloną głową, że było potem także tutaj wiele dramatycznych zdarzeń. Zdarzeń często gorszących, do jakich nigdy nie powinno dojść w Rzeczypospolitej. To te wydarzenia wlały w serca wiele serc dodatkową gorycz, dodatkowe rozżalenie, czasem i wiele gniewu. Dlatego zwracam się dzisiaj do wszystkich z apelem. Wybaczmy. Wybaczmy to wszystko sobie wzajemnie. Wszystkie niepotrzebne, przede wszystkim niesprawiedliwe słowa. Wszystkie te gorszące zachowania. Wszystkie także i momenty poniżenia. Apeluję o to wybaczenie, bo ono jest dzisiaj i nam, i Polsce, której przyszłość musimy budować wspólnie. Ono jest dzisiaj nam ogromnie potrzebne. Dokonamy razem z panem prezesem Jarosławem Kaczyńskim, bratem pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego i jego córką, panią Martą Kaczyńską, wraz z wnuczkami pary prezydenckiej odsłonięcia tablicy na Pałacu Prezydenckim. Tablicy, która upamiętnia pana prezydenta profesora Lecha Kaczyńskiego. Upamiętnia prezydenta jako tego, którym był. A był wielkim politykiem, był człowiekiem solidarności, był prawnikiem, który w latach osiemdziesiątych pomagał robotnikom, stoczniowcom. Był wiceprzewodniczącym N S Z Z Solidarność. Był ministrem stanu w Kancelarii Prezydenta.
Był szefem Najwyższej Izby Kontroli, który dbał o uczciwe państwo, o uczciwe zarządzanie państwem, o uczciwe wydawanie publicznych pieniędzy. Był ministrem sprawiedliwości, który wypowiedział walkę zorganizowanej przestępczości i prowadził ją skutecznie. Był prezydentem Warszawy, który nie tylko zaprowadził w mieście porządek, ale był też tym prezydentem Warszawy, który uczynił to, na co Warszawa i cała Polska od tylu lat czekała i co było tak niezwykle ważne. Zrealizował dzieło budowy Muzeum Powstania Warszawskiego. Muzeum, które dzisiaj jest symbolem nowoczesnej pamięci historycznej, ale które przede wszystkim uczy obecne i dorastające pokolenia i mam nadzieję, że będzie uczyło następne. Ale to nie tylko Muzeum Powstania Warszawskiego, piękne, patriotyczne dzieło. To także podwaliny pod Muzeum Żydów Polskich Polin. To podwaliny pod Muzeum, pod Centrum Nauki Kopernik. To podwaliny pod Muzeum Sztuki Nowoczesnej.
Halo?
To nadanie Warszawie nowego ustroju poprzez ponowne zespolenie miasta.
Prezydent przemawia. Prezydent Andrzej Duda. Duda mówi.
To wiele wspaniałych dzieł, których właśnie on, prezydent Warszawy Lech Kaczyński, dokonywał.
Słyszysz? Halo? Nie, nie. A tu?
To także tablica upamiętniająca wreszcie prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, profesora Lecha Kaczyńskiego.
Nie, nie pada. A tam? No, a ludzi jest masa. To tu
Prawnika, ale przede wszystkim niezwykłej mądrości polityka.
blisko jesteśmy. pięćdziesiąt metrów nawet. Bliziutko jest jesteśmy. Nie wiem.
Polityka absolutnie zapatrzonego w swoją ojczyznę, w swoich rodaków, w ich interesy i ich dobro.
dwadzieścia trzydzieści. pięćdziesiąt. No.
Szeroko rozumiane, bo rozumiane także jako dobro współżycia z innymi narodami i w ten sposób tworzenia wspólnoty. Polski silnej, która będzie w stanie pomagać słabszym i która innych silnych bać nie będzie się musiała. To wielkie zadanie, które zaczął pan prezydent, jest cały czas jeszcze przed nami.
Tragedia smoleńska i to, co się przed nią działo i po niej, była wielkim, dramatycznym świadectwem byle jakości naszego państwa, złego rządzenia, błędów, wszystkiego tego, co w Polsce nigdy zdarzyć się nie powinno. Jest naszym wielkim zadaniem całego narodu, ale przede wszystkim ludzi władzy, nie tylko tej władzy centralnej, prezydenta Rzeczypospolitej, premiera, rządu, parlamentarzystów, nie tylko ich, także polityków lokalnych, tych, którzy działają w samorządach terytorialnych. Budowanie Polski rzetelnej, uczciwej, dobrze zarządzanej. Niezgoda na byle jakość, fachowość i uczciwość. To są wielkie wyzwania, którym ludzie władzy muszą sprostać i z których polskie społeczeństwo, polscy wyborcy powinni ich rzetelnie rozliczać. Bo najważniejszym aktem wyłaniającym władzę i decydującym o tym, w jaki sposób będą prowadzone polskie sprawy, są demokratyczne wybory. Te demokratyczne wybory, których dokonują Polacy. Przy urnach. Szanowni Państwo, wspominamy dziś tamten tragiczny dzień, ale przede wszystkim wspominamy dzisiaj polskich patriotów. Polskich patriotów, którzy służąc ojczyźnie oddali swoje życie. Bo tak Polska powinna tamto dramatyczne wydarzenie wspominać. Chcę to bardzo mocno podkreślić. Oni wszyscy służyli Polsce w najlepszym tego słowa znaczeniu i w tej właśnie służbie oddali życie.
Szanowni Państwo, wspominamy dziś tamten tragiczny dzień, ale przede wszystkim wspominamy dzisiaj polskich patriotów. Polskich patriotów, którzy służąc ojczyźnie oddali swoje życie. Bo tak Polska powinna tamto dramatyczne wydarzenie wspominać. Chcę to bardzo mocno podkreślić. Oni wszyscy służyli Polsce w najlepszym tego słowa znaczeniu i w tej właśnie służbie oddali życie. A przecież przypomnijcie sobie, że byli ludźmi z różnych obozów politycznych, że byli ludźmi różnych poglądów, że byli wśród nich ludzie wierzący, a pewnie także i niewierzący. Tak jak to jest w każdym społeczeństwie i w każdym państwie. To była nasza reprezentacja, reprezentacja naszego narodu w najpełniejszym tego słowa znaczeniu. Jesteśmy dzisiaj winni im tą jedność wobec tego, co stało się wtedy. Jesteśmy im dziś winni to wybaczenie, o którym wcześniej mówiłem. Jesteśmy im dzisiaj winni uczciwe i spokojne, rzetelne zbadanie tego, co wtedy się stało, ale bez politycznej przepychanki. Niech zrobią to spokojnie eksperci, wsparci w możliwy sposób przez tych, którzy rządzą. Ale niech zrobią to spokojnie, z pełną rzetelnością i odpowiedzialnością. Szanowni Państwo, Pan prezydent profesor Lech Kaczyński miał wygłosić w Katyniu wystąpienie. Wystąpienie wspaniałe, Którego treść w przybliżeniu udało się odtworzyć. Ale było tam niezwykle znamienne zdanie, które można odnieść także do naszego dzisiejszego czasu. Mówił, że przyszłość trzeba budować na prawdzie i dlatego tak ważna jest prawda o Katyniu, bo ona niesie w sobie sprawiedliwość, ona niesie w sobie ukojenie serca, ona niesie w sobie to, co ważne, właśnie możliwość budowania dobrej przyszłości. Budowania dobrej przyszłości poprzez zabliźnienie się rany katyńskiej. Zabliźnienie się rany oparte na prawdzie. Dziś przecież tak bardzo pragniemy, chyba wszyscy, i Państwo, którzy tutaj jesteście zgromadzeni, ale też wszyscy nasi rodacy, także ci, którzy słuchają nas w tej chwili za pośrednictwem mediów. Pragniemy, aby zabliźniła się także rana smoleńska. To kwestia dobra przyszłości, dobra Polski, dobra naszego narodu. Jesteśmy to winni tym, którzy odeszli i nie wrócą, ale zostawili po sobie wielki testament nadziei na budowę silnej i pięknej Polski, opartej na patriotyzmie, opartej na dumie narodowej, opartej na tym wszystkim, co rzeczywiście buduje silne państwo, co buduje poczucie bezpieczeństwa, co tworzy dobrą atmosferę rozwoju. Spłaćmy ten dług.
Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda!
Zjednoczmy się. Bądźmy razem w sprawach najważniejszych. Pamiętajcie, oni mieli różne poglądy, ale byli razem. Razem w ważnej, narodowej sprawie. Polska dzisiaj tej jedności i spokoju ogromnie potrzebuje. Dokonajmy wszyscy refleksji, refleksji pamięci. Bądźmy razem.